Minecraft, ale uczę grać mojego kolegę Nooba. Pamiętaj, Klarfi, jak zginiesz, to ten short się skończy, więc musisz bardzo
O, jaki słodki!
uważać.
Sorki.
Zacznijmy od podstaw. Zabijając golema możemy zdobyć żelazo, ale nie tak, nie, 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 nie tak, nie tak!
A, że tak!
Tak, właśnie tak.
Jo, mam żelazo! Po, jakaś świnka!
Patrz, w kopalni możemy zdobyć resztę żelaza.
Ej, patrz, diamenty!
O, dobra, no to musisz się wykopać.
A jak zejdziemy na dół? A, nie, nie, nie!
Właśnie tak zejdziemy na dół.
Zesrałem się. Happy, happy, happy.
O, wiem, gdzie teraz pójdziemy.
Nie, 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 nie. Ja wiem, dokąd to prowadzi.
Spokojnie, dasz radę.
A te to co?
To są pigliny, najważniejsze, żeby się... Nie, nie, Klarfi, nie, no tu chodź tu!
Ej, ona mnie bije, ona mnie bije!
Uff.
Znowu się zesrałem.
Dobra, po prostu zbudujmy sobie domek, co?
O, dobra.
Ej, ale czemu ty to na suficie stawiasz?
No bo jak mam więcej rzeczy na górze, no to mam więcej miejsca na dole.
Ale ty wiesz, że ty nawet ich nie otworzy.